Naszą misją jest łączyć, a nie dzielić, ale o tym też króciutko Patrycja. Zapraszam.
Kochani trenerzy, kochani psychologowie, ludzie, którzy pomagacie drugiemu człowiekowi, niezależnie od tego, jaki macie certyfikat, jakie macie doświadczenia, jeśli wyciągasz swoje serce na dłoni do drugiego człowieka, robisz niesamowitą pracę. I ja już bardzo Ci dziękuję z całego serca, że zmieniasz ten świat na lepsze, że dajesz dobro, ciepło i wsparcie drugiemu człowiekowi. Nie ma nic istotniejszego, jak być u boku osoby, która się rozpada na kawałki, która nie wie, dokąd ma podążać. Dajesz jej światło i tym światłem jesteś na tym świecie. Bardzo Ci serdecznie gratuluję i dziękuję.
Takich wspaniałych studentów mamy na Akademii Trenerów Mentalnych, którzy łączą, a nie dzielą i potrafią pomieścić nurty psychoterapeutyczne, psychologiczne, inne, ruchowe też. My wysyłamy serce, zapraszam trenerzy, posyłamy serce do wszystkich, którzy potrzebują pomocy, a też do wszystkich profesjonalistów, którzy się czasami boją, co inni o nich pomyślą. Także działajcie odważnie, działajcie z sercem, mental power i heart power będzie Was wspierał. Zapraszamy.